Tym razem na koncie Zygmunt utworzymy tabelę, na przykład player, z nazwami playerów, pseudonimami. To jest ich identyfikator, też klucz główny, czyli unikalne ma wartości. Utworzony. Do niego przydałoby się utworzyć jakąś sekwencję i następnie wstawić jakieś dane. Gracz Jan powinien się wyświetlić z tabeli tej player. Wreszcie każdy następny gracz, przykład Marek, się pojawi i można też go wypisać z konta system. Naturalnie nie pojawi się na nim bez użycia nazwy Zygmunt konta. I teraz jest już player. Nie zrobiliśmy commitu, commit. Tym razem mamy Jana i Marka z kolejnymi ich numerami 1, 2 identyfikującymi ich w naszej bazie. Można też sprawdzić teraz prawa, na przykład gra, czy jest taka gra, game, tabela game, ale tu widać to może Zygmunt, jaki ma rolę, DBA. Okazało się, że nazwy systemowe są pisane z dużych liter w tabelach systemowych, jakieś nazwy tabel użytkowników. Stąd też spróbuję uruchomić to z dużymi literami.
Tym razem tabela game ma Kubusia, ta ma Zygmunta, owner, tak, z tabel wszystkich możliwych. To DBA to jest administrator. Są jeszcze user tables, ale to tylko dla danego usera wypisuje tabelę. No i tu jakieś role. Widać, są odpowiednie też role przypisane. Można naturalnie też zobaczyć uprawnienia. Na przykład na koncie Zygmunta. Taka krótka ściąga wszystkie na przykład systemowe przywileje, jakie można nadać użytkownikowi dla tabeli. Pokazuje, jakie role zostały nadane innym rolom użytkownika, to akurat takich nie mamy. Użytkownik dostał resource rolę, w niej są te podstawowe, tam utwórz tabelę, prawa. Ma też nadane właśnie w tym resource, jakie są uprawnienia nabyte przez systemowe właśnie role. Przez resource dostał takie prawa. Tu akurat nie ma innych ról. Z reguły właśnie przez rolę nie nabywa się uprawnień do innych tabel. Trzeba to bezpośrednio nadać, te prawa. Bezpośrednio użytkownikowi. Jakieś przydzielone systemowe poza rolami, czyli create session na przykład osobno przydzielaliśmy zawsze użytkownikowi. No i tutaj oczywiście nadane prawa dla Kubusia, żeby mógł przeglądać, tylko w tym przypadku to są owner jest Kubuś, nadane prawa dla Zygmunta, tak, do tabeli game. No i w końcu wszelkie uprawnienia, czyli tu jest session plus test resources, tak? Czyli to będą poza rolami i przez akurat rolę systemowe.
Na samym końcu można wspomnieć jeszcze o zapytaniu, które podaje wszystkie podobne widoki do tych, które tu omawialiśmy, opisujące uprawnienia, role, pełne uprawnień. I to są właśnie te tabele. Przypominam, że te spacje to pewnie trzeba przydzielać podkreśleniami. Można jeszcze spróbować wstawić do playera następne dane, ale teraz od Kubusia, czyli tym będzie na przykład Kuba, oczywiście Zygmunt player. No i nie mamy jakiejś tam sekwencji, nie mamy prawa do sekwencji. Te prawa musimy nadać wcześniej. W tym momencie, jak mamy już prawa do select na tej player sec, to możemy jej użyć, tak? I oczywiście jeszcze czegoś brakuje. Może commit? Nie za bardzo. Commit. Grant akurat nie potrzebuje commitu. Pewnie Zygmunt. Tak? Zygmunt. Player sec. Table of view does not exist. On tutaj jest. Naturalnie Zygmunt. Ach, jeszcze wcześniej trzeba nadać prawa do tabeli player. Zygmunt player. Tu Kubuś. Jeśli żeśmy tego wcześniej zrobili. Tym razem select inserted. Mamy jednocześnie dostęp i do tej sekwencji, i do tabeli.
I tutaj jeszcze mamy dwóch. Trzeba zrobić tutaj commit. Bez commitu nie ma danych. Każdy user pracuje na swojej, użytkownik pracuje na swojej jakby kopii. Dopiero po commicie z kopii wszystko jest przypisywane do bazy. No i mamy Kubę. Teraz jest wszędzie, we wszystkich innych userach, także w systemie widoczny. Jak chcemy wyświetlić sobie tabelę, na przykład select player bez Zygmunta, to musimy ustawić session, alter session, set current schema na Zygmunt i wtedy możemy wypisać sobie wszystkich z Zygmunta i wstawić też. Oczywiście jak chcemy wrócić do Kubusia, to musimy tutaj użyć następnego polecenia alter session schema Kubuś i tym razem to nie będzie działać. Trzeba dopisać Zygmunt. A z kolei game będzie działać, czyli bez tego poprzedzającej nazwy użytkownika.